Dzisiaj we Włókach dwunastego stycznia w niedzielę kolejne tradycyjne wspólne kolędowanie mieszkańców parafii Kiełczyn. To jest spotkanie już od ponad trzydziestu lat zapoczątkowane jeszcze przez księdza Stanisława Proboszcza. To było spotkanie opłatkowe. Później z biegiem lat stało się wspólnym kolędowaniem. Dzisiaj mieliśmy możliwość wysłuchania dzieci z chóru dziecięcego, który funkcjonuje przy szkole podstawowej w Tuszynie. Również teraz pomału przygotowują się nasi lokalni muzycy, którzy od bardzo wielu lat są stałym punktem takiego kolędowania. Jest ksiądz proboszcz, jest pan Jurek, są pan Edek i pozostali ci, którzy mają te umiejętności grania na różnych instrumentach. Jak widać, frekwencja dopisała. W większości to są mieszkańcy, tak jak wspomniałem, parafii Kiełczyn, ale są też osoby z innych miejscowości, z miasta Dzierżoniów. Dlatego się cieszę, że ta tradycja jest kultywowana. Dziękuję organizatorom za to, że dokładają wszelkich starań, czyli tutaj sołtys, Rada Sołecka, A W do tego, żeby to kultywować. Są przygotowane różne posiłki, jest herbata, dobra, ciepła atmosfera. Dodatkowo też warto pokazać, że są i starsi, i młodsi. To tylko wpływa pozytywnie na rozwój tej wspólnoty. Dlatego się cieszę, że właśnie w te niedzielne popołudnie tutaj ci mieszkańcy tych różnych miejscowości chcą się spotkać, chcą porozmawiać, integrować, też wspólnie rozmawiać na temat przyszłych spraw, które dotyczą ich sołectw, naszej parafii. Cieszę się, że takie dobre spotkanie w duchu chrześcijańskim, przy ciepłej, rodzinnej atmosferze mo- można, może być kontynuowane. Ta tradycja na pewno ma to do siebie, że za każdym razem organizatorzy starają się ją urozmaicić w odpowiedni sposób. Kiedyś był też zespół Pojana, teraz jest ten chór. Też za każdym razem składają dużo serca i cieszę się, że jest to kontynuowane. To jest naprawdę świetna rzecz, dobra rzecz i to podkreślam, kolejne ważne takie spotkanie na terenie gminy Dzierżoniów. Tych spotkań jest bardzo wiele, więc cieszę się, że nie każda z miejscowości osobno, ale wspólnie razem też robią takie przedsięwzięcia jak dzisiaj. Dlatego korzystając z okazji jeszcze raz bardzo serdecznie uczestnikom tego spotkania, mieszkańcom gminy Dzierżoniów, z okazji Nowego Roku chciałbym życzyć zdrowia, sił, ale też spełnienia swoich marzeń, pragnień do tego, żeby swoje pasje, umiejętności rozwijali dla dobra wspólnego społeczności lokalnej gminy Dzierżoniów.
Słowo ciałem staje się. Ten światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Rodzi się ten, który był, rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, Syn człowieczy, Boży Syn, o najwyższej godzien czci. Słowo ciałem staje się. Ten światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud.